Witajcie w kolejnym odcinku, zagrajmy w dziwne gry. Ja jestem oczywiście Lunalik kropka p l. Dzisiaj Super Hexagon, dziwna gra, bo oglądałem, jak inni grają, sam trochę pograłem.
Begin.
No, nie szło mi może najlepiej, ciągle nie idzie dobrze, ale próbuję robić to jak najlepiej.
Line.
Dobra, no to zagramy sobie dzisiaj trzy poziomy.
Triangle.
Łatwy, znaczy trudny, bardzo trudny i legendarny, czy to
Game over.
widzicie mojego skilla.
Begin.
Dobra, dajemy drugi poziom.
Game over.
What the f...
Begin.
Okej, dajemy jeszcze raz.
Game over. Begin.
Nie, ja to muszę dobić.
Game over. Begin.
Nie.
Game over.
Nie.
Begin. Game over.
Nie.
Begin. Excellent. Game over. Begin.
Nie!
Excellent. Line.
Ej, dobrze idzie. Ej, nieźle, ładnie, ładnie, tu nie poszło. O, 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 o.
Game over.
Fuck, dobra. I ostatni, najtrudniejszy poziom.
Begin.
Znaczy prawie, bo tam później jak się odblokuje te, już widzę, że ciężko.
Game over. Begin. Excellent. Game over.
Fuck, no nie, nie radzę sobie. Ale dobra, mm, słuchajcie, to był Super Hexagon. Mm, Dobra, ja was żegnam do następnego odcinka. Oglądajcie, subskrybujcie, lajkujcie. Nie będzie do tego intra, sorry. Dobra, mm, na razie.